To są kolejne ćwiczenia AMPER, które zostały zorganizowane we współpracy z policją, z Wojskiem Polskim, ze Strażą Pożarną. Warto też dodać, że uczestniczą też w dzisiejszych ćwiczeniach nasi koledzy energetycy z P G E Energetyka Kolejowa, którzy niedawno dołączyli do grupy P G E. To pokazuje, że cały czas rozwijamy swoje umiejętności, rozwijamy cały czas te umiejętności po to, by nie zaskakiwały nas żadne sytuacje kryzysowe, żadne sytuacje, które mogłyby się wydarzyć na naszych punktach zasilania, ale też na liniach, co mogłoby powodować brak zasilania. Dzisiaj akurat spotykamy się w Legionowie, dosyć zurbanizowany obszar, dużo mieszkańców, dużo gospodarstw domowych. Dbamy o to, żeby ta ciągłość była zapewniona, żeby wszyscy czuli się bezpiecznie. Cieszymy się, bo cały czas zdobywamy nowe doświadczenia, jeżeli chodzi o tą współpracę ze służbami, cały czas wymieniamy się tymi doświadczeniami. To jest tylko i wyłącznie potrzebne nam do tego, żeby cały czas się rozwijać, bo energetyka też cały czas się rozwija. Dzisiaj mieliśmy taką możliwość zaprezentowania czy stawiania linii napowietrznej na słupach kompozytowych, czy mobilna stacja. No są to takie elementy, które cały czas gdzieś tam uzupełniamy, w, dokupujemy, tak żeby cały czas rozwijać się i podążać za wszystkimi zmianami. No, wszystkim nam przyświeca przede wszystkim to bezpieczeństwo dostaw, bo nasi klienci są dla nas najważniejsi i muszą czuć się bezpiecznie. Ćwiczenia, można by powiedzieć, że kolokwialnie wykonujemy na sucho. Tutaj duże ukłony nie tylko do służb, które z nami współpracują, ale też dla samorządowców, dla pana prezydenta, starosty za tą współpracę, bo wiadomo, że przy sytuacjach kryzysowych oczywiście do tych wszystkich sztabów kryzysowych dołączani są samorządowcy, włodarze danego terenu, z którymi wtedy wszystkie służby współpracują. Dzisiejsze ćwiczenia odbyły się bez żadnego uszczerbku dla mieszkańców Legionowa. Myślę, że jedyne co to była to atrakcja, którą można było zaobserwować.